Cześć dziewczyny, dzisiaj mówię do Was w podróży, w przerwie w podróży, a chcę powiedzieć do Was dzisiaj kilka słów o ojcu, o relacji z ojcem, z tatą, ze względu na to, że dziś celebrujemy, świętujemy Dzień Ojca. I dla mnie jest to temat bardzo ważny, tak jak pewnie wiecie z poprzednich moich podcastów, w moim przypadku tata był nieobecny i jest nieobecny do tej pory. Mam biologicznego tatę, ale nie mam z nim kontaktu. On po śmierci mojej mamy, kiedy zostałam ja, a zmarła ona w trakcie porodu, w mojej ocenie nie poradził sobie z tym faktem, nie poradził sobie z tą stratą, nie poradził sobie z tą ogromnie trudną sytuacją, której nie jestem w stanie nawet wyobrazić sobie teraz. I wiem, co to jest i jak wygląda życie tak naprawdę bez taty, a co gorsza, ze świadomością, że ten tata jest, istnieje, żyje gdzieś w świecie, ale nie ma z nami kontaktu, nie chce nawiązać relacji z dzieckiem, nie chce nawiązać relacji z córką. Być może nie może, być może nie potrafi, tego nie wiem, nie mnie to oceniać. I to, co chcę dziś z okazji tego Dnia Ojca Wam powiedzieć, dziewczyny, pamiętajcie, aby doceniać tę relację. Jeżeli macie jeszcze swojego tatę, jeśli tata wasz jeszcze żyje, jest obecny, pamiętajcie, żeby nie zapominać nigdy o nim. Bo wyobraźcie sobie życie bez taty. Życie bez tej opoki, bez tego bezpieczeństwa, bez tego opiekuna i bez tej pierwszej relacji z mężczyzną. Bez tego wzorca. Niezależnie od tego, jaki ten tata jest, to sama świadomość, że on istnieje, że jest z wami, że jest obok was, musi dawać ogromną siłę, której ja odczuwam brak wewnętrzny. Bardzo często zdarza mi się pomyśleć, jejku, a jakbym miała tatę, to pewnie by mi pomógł. A jakbym miała tatę, to pewnie by mi doradził. A jakbym miała tatę, pewnie by mnie uratował. Może by powiedział coś mądrego, coś, co by mnie poprowadziło dalej. Mam też dwie córki, dwie małe kobietki. Wiem, jak bardzo ważny dla nich jest tata, mój mąż. Widzę też ich relacje, widzę jej wagę, widzę jej ważność i widzę jej istotę samą w sobie. Moje córki różni 5 lat.
I obie te relacje, starszej córki z tatą i młodszej z tatą, są przepiękne i mają wspólny mianownik. Mają to spojrzenie na tatę jako na ostoję bezpieczeństwa, zawsze w sytuacji strachu, kryzysu, jakiegoś kłopotu, upadku nawet, zdartego kolana, wiecie. Zawsze ten tata, okej, mama przytuli, powie ojej, ale ten tata, przynajmniej w przypadku moich córek, jest takim ochroniarzem, może takim trochę dużym, wysokim, bezpiecznym kimś, kto nas osłoni tak naprawdę przed każdym kłopotem dnia codziennego, kto nas osłoni przed deszczem, wiatrem, wiecie. I to daje dużo takiego dziecięcego spokoju i takiego pewnika, że zawsze pobiegnę do tego taty i on mi pomoże. I dziś to chcę wam powiedzieć, pamiętajcie, te, które mają tatę, docencie. Docencie, przytulcie, uśmiechnijcie się, wyślijcie dobrą myśl. Te, które być może tak jak ja taty nie miały, pomyślcie też o tym. Stańcie też do tej sytuacji, wróćcie do niej myślami i zobaczcie, co dał wam ten brak. Bo mi ten brak dał wielką samodzielność emocjonalną. I poszukajcie w tym zasobu, spróbujcie, może coś dobrego jednak dla was z tego wyszło, może po coś to było. Pomyślcie po co. Ja dzisiaj po wielu latach terapii stwierdzam, że na pewno było to po coś, na pewno dało mi to wiele, dało mi to samodzielność i taką siłę przetrwania. I myślę, że zawsze warto w takiej sytuacji poszukać tego zasobu. A te z was, które taty już nie mają, ale tę relację miały, wyślijcie mu dobrą myśl. Może zapalcie świecę, ale nie pomińmy tego dnia. Sprawmy, aby był ważny, aby zaistniał w życiu każdej z nas dziewczyny, każdej z kobiet od początku. Te, które macie męża, który jest ojcem waszych dzieci, docencie. Docencie, przytulcie, celebrujcie ten dzień, uczcie swoje dzieci świętowania, świętowania też Dnia Taty. Mam wrażenie, że Dzień Mamy świętujemy bardzo hucznie, głośno, ogólnoświatowo, ogólnokrajowo, a Dzień Taty jest taki trochę w cieniu. A chciałabym, żeby stały obok siebie te dni. Więc zróbcie dziś coś pięknego. Pa!